Big Bit Kid, Jakub Struzik, Adrian Marzec, Adam Struzik, Mariusz Kokoszka.
Przygotowaliśmy taki wakacyjny miks. Część jest naszych utworów z płyty do właśnie, a część to są big beatowe, starsze utwory polskie z lat 60., 70., przerobione po naszemu. Więc będzie trochę klasyki, którą pamiętają tylko najstarsi, myślę. Nie, myślę, że też osoby 40 plus <laughs> mogą kojarzyć. Trochę młodsi może też, jeżeli się zasłuchiwali w Big Beacie.
No myślę, że ten miks się sprawdza głównie na koncertach. Covery big beatowe, które gramy, nie są grane jak w oryginale, robimy je po swojemu. Właśnie z tym pazurem, o którym mówisz, który można usłyszeć na płycie.
I szykujemy też trochę nowego materiału i tam też chcemy troszkę to odzwierciedlić, więc taki jest zamysł. Jeśli chodzi o płytę samą w sobie, no to staraliśmy się po prostu oddać klimat tego, jak ona była nagrywana, bo w ogóle historia płyty jest taka, że zamknęliśmy się w drewnianym domku, w którym spędzaliśmy dzieciństwo i tam jakby powstawały teksty, a później też nagrywaliśmy wszystko i część tak samo wokali też była tam nagrywana. Nad płytą w ogóle czuwał Wojtek Famielec, którego pozdrawiamy, i staraliśmy się właśnie to oddać. Byliśmy zamknięci tam przez 2 tygodnie i nasze kreatywne soki puściły. No generalnie historia była taka, że my spędzaliśmy tam właśnie dzieciństwo. Mam na myśli głównie tam powiedzmy Kubę i mnie, ale my później też z chłopakami też jeździliśmy tam jako zespół. I generalnie ten domek był sobie w Lipnicy Murowanej, a później okazało się, że ten domek musi zostać przeniesiony do innej miejscowości i on został w całości przeniesiony. Historia była taka, że potrzebna była do tego duża ekipa ludzi, którzy byli dzielni i Zrobili to w końcu, a tacie zajęło to miesiące, żeby znaleźć taką ekipę. I później my tam jeździliśmy, spędzaliśmy tam czas z rodzicami, pozbawieni telewizji, internetu i tylko pozostawieni sami sobie i swojej wyobraźni. No i później dlatego to miejsce chcieliśmy, żeby powrócić i jakby też, żeby było całkowicie odcięte od wszystkiego. I tam po prostu spędzaliśmy czas, a później też właśnie tam chcieliśmy wrócić i tam zabraliśmy Wojtka, który nagrywał płytę i realizował i część nagraliśmy tam, a część u niego w domu i to też było bardzo ciekawe. Jego żona nagotowała nam jedzenia i przygotowała wszystko i z Wojtkiem tam się <laughs> spędzaliśmy dużo czasu i on chodził spać ostatni, a wstawał pierwszy, był tak oddany sprawie. Kuba niech to powie. On zawsze lubi mówić o Instagramie.
Nie, nie.
<laughs>
Zainstalowałem właśnie. Odinstalowałem.
Słuchajcie, Kuba wyinstalował Instagrama, ale to nie znaczy...
Ale wy nie musicie tego robić.
Ale wy nie musicie tego robić, możecie zajrzeć do naszego Instagrama Big Bit Kid, zapraszamy.